Motoryka mała, czyli zdolność precyzyjnych ruchów palców i dłoni. To kluczowy aspekt rozwoju dziecka, który wpływa na jego codzienne funkcjonowanie i zdolności poznawcze. I chociaż często zapomina się o jej znaczeniu, to bardzo ważne jest, aby kształtować ją już od najmłodszych lat. I pewnie zadajesz sobie teraz pytanie, ale jak ją ćwiczyć, skoro to jest tak bardzo oczywista czynność? Ano bardzo prosto, bo motorykę małą już u najmłodszych dzieci ćwiczymy za pomocą podawania, przerzucania, malowania, rysowania, czy na przykład zbieranie drobnych elementów palcami lub pensetą. Chodź, pokażę Ci kilka produktów z naszego sklepu, które zdecydowanie ułatwią Ci ćwiczenie motoryki małej w domu czy w gabinecie.
Pierwszym z nich są nasze kultowe buciki do nauki sznurowania, a w zestawie są oczywiście karty pracy. Dzięki bucikom uczymy się, jak poprawnie sznurować buty, na przykład w przedszkolu. Nie może oczywiście zabraknąć naszych tablic do grafomotoryki, które rewelacyjnie przygotują dziecko do nauki pisania. Super rozwiązaniem są również nasze gigantyczne litery, gdzie dziecko po kształcie uczy się pisać. I hit ćwiczeń motoryki małej to zdecydowanie nasz drewniany geoplan Montessori, gdzie dziecko na podstawie obrazka musi odtworzyć ten sam wzór za pomocą gumek recepturek, które znajdują się w zestawie.
Na koniec oczywiście nie może zabraknąć dużych guzików do przewlekania, które nie tylko usprawnią zdolności manualne dłoni, ale również koordynację ruchowo-wzrokową oraz naukę matematyki i kolorów, a wszystkie przedmioty dostępne na arante kropka p l.